Kobie- gdy zbliżała się trzecia, ja piłem już czwartą kawę. Niektórzy nawet przysypiali, na co komendant reagował wyjątkowo nerwowo. Nagle, gdy już zdawało się nam, że pani Gosbaum kolejny raz z nas zadrwiła, coś zaczęło się dziać. Kobieta krzyknęła przeraźliwie, a jej ciało zaczęło wić się i zginać w nienaturalnych kierunkach. Teraz, jazda! Ryknął komendant do nadajnika. W tym samym momencie nasze kamery powoli zaczynały ciemnieć. Łączność została zerwana. Byliśmy przerażeni. Chcieliśmy już ruszyć z odsieczą naszym kolegom, ale wtedy na naszych ekranach pojawiło się to. Mały prezentuje film pod tytułem Znowu ten film. Ten cały chaos, ta niepokojąca groteska, ten absurdalny, cichy zlepek filmowych kla- klatek. Wszyscy oglądali go z coraz z co najmniej skonsternowanymi minami. Cóż, przynajmniej go nagraliśmy. Gdy film się zakończył, kamery włączyły się z powrotem. Zobaczyliśmy naszych kolegów, całych i zdrowych, krzątających się po domu w poszukiwaniu czegokolwiek. Dwóch z nich zdało, stało przy, przy łóżku kobiety. Wyglądali, jakby się nad czymś zastanawiali. Co tam się dzieje, panowie? Spytał przerażony Bronowicz. Pokażcie to do kamery, bo nic nie widać. Jeden z policjantów wziął coś z łóżka i podszedł do jednej z ukrytych kamer. To, co nam pokazał, wprawiło wszystkich w osłupienie. Nasz kolega ściskał w dłoni wyjątkowo chudą laleczkę o białych oczach pełną zmarszczek i plam. Lalka wyglądała na nową. Nie mieliśmy złudzeń co do tego, kogo ma przypominać. Panowie, drżący głos komendanta idealnie pasował do sytuacji. Wracajcie. Już po robocie, wracajcie. Wtem ten sam telewizor, na którym ja oglądałem film, włączył się i zaczął go odtwarzać. Kamery znowu przestały działać. Łączność znów zerwana. Tej nocy nikt z nas nie był w stanie zasnąć. Nie potrafiliśmy się odnaleźć w tej całej sytuacji. Nie wiedzieliśmy, co robić dalej. Niektórzy, niektórych to wszystko zaczęło przerastać. Kilkoro moich kolegów trafiło do psychiatry z zaburzeniami schizofrenicznymi. Niektórzy rzucili pracę w policji, a komendant, cóż, powiesił się trzy tygodnie później. Po tym wydarzeniu prokuratura umorzyła śledztwo. Zabezpieczyliśmy film Małego.
Zainteresowało się nim nawet kilkoro tropicieli tajemnic. Bardzo chcieli poznać jego tytuł. Uznali, że może mieć jakieś znaczenie. Niestety, my go nie znaliśmy. Ostatecznie pokazaliśmy im ten film. W końcu nie stanowił już dowodu w żadnej sprawie. Jak nie trudno się domyślić, oni również nie znaleźli w nim niczego ciekawego. W zasadzie to chyba go opublikuję w internecie. W końcu co kilka głów to nie jedna. A co ze mną? Szczerze mówiąc, nie najlepiej. Po tej sytuacji mocno podupadłem na zdrowiu. Ucierpiało również moje życie prywatne. W zasadzie nie pamiętam, żeby kiedykolwiek było tak źle. Ale nie popadam w paranoję. Nadal się trzymam. Wy też się trzymajcie. I to koniec. Jeśli będzie Wam się podobać to y, opowiadanie, to w niedzielę przeczytam Wam następne opowiadanie. Także do zobaczenia. Cześć.